T V Podkarpacie kropka P L.
Tak, oby nie.
W ciągu dwóch miesięcy rozwaliłam dwa razy telefon.
Drodzy przyjaciele, kibice hokeja, e, tą akcję, którą tutaj zorganizowaliśmy, chcieliśmy pokazać, że jesteśmy przede wszystkim. E, I mamy nadzieję, że to, co tutaj widzicie, nie stanie się prawdą. Mamy już dość obietnic, mamy już dość przepychanek politycznych, mamy już dość wszystkiego tego, co się dzieje wokół naszego hokeja. Chcemy prostych wyjaśnień, chcemy tego, żeby hokej w Sanoku był. Wszyscy sobie zdajemy sprawę z tego, że jeśli nawet te obietnice, które składają nam teraz, że hokej odrodzi się za rok, nie, nie będą tylko obietnicami, to będzie bardzo ciężko ten hokej odrodzić.
To jest prawda.
Juniorzy, których nie ma w C L J, chłopaki poszukają sobie pracy, poszukają sobie innych klubów, tak samo lepsi zawodnicy, wszyscy zawodnicy poszukają sobie innej pracy. Z czego oni chcą budować w przyszłym roku podstawę sanockiego hokeja? Znowu z najemników? My sobie tego nie wyobrażamy. Apelujemy do wszystkich ludzi dobrej woli, do przedsiębiorców sanockich, do ludzi, którym dobro hokeja jest na sercu, do sponsorów byłych, obecnych, o to, żeby, jeżeli nie udało się stworzyć drużyny na miarę ekstraligową, żeby spróbowali zgłosić drużynę do pierwszej ligi. To nie jest duży koszt.
Może utrzymajmy tam tych naszych zawodników, niech oni po, popróbują jeszcze trochę grać. Może za rok, jakbyśmy się odbudowali, to, to będziemy mieli jakiś narybek i jakiś, jakiś początek na to, żeby, żeby z czegoś zacząć budować drużynę, prawda?
Jeżeli w tym roku nie uda się tego zrobić, wszyscy zdajemy sobie sprawę, że hokeja może w Sanoku już nie być. Pamiętajmy o tym, że drużyna seniorska jest bodźcem dla młodych zawodników, dla młodzieży, dla tych dzieciaków, które garną się do hokeja. Jeżeli nie będzie seniorów, nie będzie tych wzorców, nie będzie młodych zawodników, nie będzie chęci rodziców do finansowania tego drogiego sportu. Po cóż wtedy taka piękna arena? Już widzimy, że stoi pusta bez hokeja. To my jesteśmy hokejem, to my jesteśmy sanockim hokejem, kibice. Bez nas by tego nie było, gdyby was nie było na trybunach. Dlatego robimy takie akcje, żeby ktoś nas zobaczył.
Już dosyć obietnic, dosyć...
Drugiego Roździńskiego nie będzie, który reaktywował w trudnych warunkach hokej.
Do... Dokładnie. Dokładnie.
Dobrze powiedziane, dob- dosyć obietnic.
Dosyć obietnic. Musimy im pokazać, że, że zależy nam na dobrze sanockiego hokeja. Dlatego taka akcja, no może spontaniczna, może ludzie mówią, że to, to nie powinno tak wyglądać, no ale chcieliśmy was tutaj ściągnąć w jakiś tam sposób. No może trochę bardzo kontrowersyjny, ale, ale fajnie, że przyszliście i z tej strony bardzo wam dziękujemy. My dziękujemy wam jako e, kibice za to, że pomagaliście nam w dopingu przez ten cały rok i że byliście na każdym meczu i, i super nam to wychodziło jako jedni z lepszych w Polsce. Także mam nadzieję, że w przyszłym sezonie znowu, czy tam za dwa sezony znowu zaśpiewamy Połączyła nas kibicowska krew albo to jest nasz S T S, prawda?
No to te słowa twoje świadczą o tym, że się poddajemy, tak?
Mamy nadzieję... Nie, nie poddajemy się. My chcemy walczyć o to, żeby, żeby w tym sezonie była jeszcze pierwsza liga może.
To jak nie? Dokładnie, niech będzie nawet pierwsza liga,
Tylko potrzebujemy
Właśnie, no to...
żeby była, żeby była baza podstawy do budowania zespołu.
waszego wsparcia, potrzebujemy więcej ludzi, którzy, którzy staną za nami murem i którzy powiedzą, że trzeba budować pierwszą ligę.
Dokładnie. Może my takim gronem e, zrobimy...
Szukajcie wśród swoich znajomych, mamy różnych przedsiębiorców, sponsorów, namawiajcie ich. My spróbujemy zrobić jakieś forum, które, na bazie którego spróbujemy zdobyć te pieniądze, my jako kibice.
Powinniśmy przede wszystkim raz naciskać na swoich radnych po dzielnicach, bo po to ich wybieraliśmy. Przecież trzeba zdawać sobie sprawę, że taka masa pieniędzy, która idzie tutaj u nas w Sanoku na kulturę, ja kiedyś sobie to wyliczyłem. Przeliczcie sobie tych dwa trzy tysiące kibiców na jednym meczu. To jest przez sezon dziesiątki tysięcy ludzi. To są Sanoczanie, to są przecież wszyscy okoliczni, tutaj z okolicznych wiosek i miast przyjeżdżają.
Nie tylko Sanoczanie, okoliczni też ludzie.
Właśnie. Cała okolica, bo jedyny...
Ogółem kibice.
No bo na Podkarpaciu jedyny hokej to jest przecież w Sanoku, no gdzie się pojedzie?
Rzeszów przyjeżdżał. I Rzeszów przyjeżdża, tak.
Tak, także... I teraz policzmy sobie, idą pieniądze czy na Sanocki Dom Kultury, ktoś mówi, to jest wysoka kultura, ale wystarczy sobie policzyć, gdzie jest najwięcej ludzi przychodzi na imprezę. No przecież wiadomo, że na hokej, bo w Sanockim Domu Kultury przychodzi tylko tam parę tysięcy ludzi w ciągu roku, a tu przychodzą dziesiątki tysięcy ludzi, to jest potężna masa.
Na Didura? No to właśnie.
Więc Urząd Miasta i władze miasta powinny przede wszystkim dbać o te tysięczne rzesze, które tutaj przychodzą. Ja osobiście nie widzę, owszem, no są jakieś takie starania, no ale uwierzcie mi, jeżeli ktoś będzie wyciągnięty zza uszy i postawiony gdzieś tam, i no to no może tu pojedzie, tam pojedzie, nikogo nie zna, nic nie potrafi załatwić i my to widzimy wszędzie w tej chwili praktycznie. Także uważam, że należy naciskać na radnych po swoich dzielnicach, radni muszą naciskać na władze miasta, bo bez tego my tego hokeja nie zobaczymy. To jest mrzonka, że za rok może coś się udać. Ja boję się, że dopóki coś się totalnie nie zmieni, to nie będziemy mieli tego hokeja. To jest taka jedna z nielicznych rozrywek w Sanoku, bo w Krakowie to sobie pójdą na koncert, pójdą sobie gdzieś indziej, a my w Sanoku idziemy, pójdziemy, jak nie będzie hokeja. Ale jeszcze chciałem zwrócić uwagę, no wszyscy tutaj się zebraliśmy, no na pewno przeczytaliśmy po prostu na internecie takie wezwanie.
Ale wyobraźcie, kto tam czytał pod spodem, to widział. Nawet tutaj u nas w Sanoku, jak od razu hejterzy rzucili się na kibiców hokeja. Przecież tam wyraźnie są takie obrzydliwe wpisy, takie hejty, że to jest jakaś fanaberia. No nie wiem, nawet nasi koledzy kibice Stali, którzy przecież nie potrafią zrozumieć, że my nie jesteśmy przeciwnikami innych sportów w Sanoku.
Chodzimy na piłkę.
Oczywiście i każdy z nas pójdzie, no tylko niech sobie każdy znajdzie sponsora. Także ja tutaj mam prośbę do wszystkich kibiców, może nawet za pośrednictwem mediów, naciskajmy na naszych radnych, naciskajmy na władzę, bo bez ostrego działania z ich strony nic z tego po prostu nie będzie. I tyle.
Dobra, dziękujemy bardzo.
T V Podkarpacie kropka P L.